Wchodzimy w najmocniejszy okres sprzedażowy z całego roku. Są to trzy miesiące, gdy klienci wydają naprawdę ogromne ilości pieniędzy. Możesz albo być konsumentem, który w tym czasie wydaje jedynie pieniądze, albo sprzedawcą, który będzie zgarniać te ogromne kwoty z rynku. Na szczęście kliknąłeś w ten film, a więc zdradzę Tobie ponad dwieście produktów do sprzedaży w dropshippingu na czwarty kwartał, a dokładnie na październik. Dodatkowo poznasz gotowe źródło oraz trendy, które nas czekają w tym miesiącu. Wykorzystując te trendy, będziesz w stanie zarabiać, tak jak uczestnicy programu pięć K na platformie Ecom Revolution, która umożliwia rozpoczęcie dropshippingu od całkowitego zera do osiągnięcia pięciu tysięcy złotych w jeden miesiąc na sprzedaży. Zacznijmy od trendów. Według kalendarza e-comu wchodzimy w Dzień Nauczyciela oraz w bardzo mocny trend Halloween. Poza tymi dwoma trendami rozpoczęła się jesień, co sprawia, że pojawiają się kolejne okazje do sprzedaży. Produkty pasujące do Dnia Nauczyciela. Po wpisaniu nauczyciel jako fraza kluczowa w panelu produktów Ecom Revolution, zobacz, wyskakuje nam mnóstwo produktów do sprzedaży. Jest tego naprawdę sporo. Mamy tutaj koszulkę nauczyciel, mamy tutaj kubki, filiżanki, zestawy prezentowe. Tutaj jak widać zestaw prezentowy dla super nauczyciela i jednym przyciskiem dodaj do sklepu tworzy się automatycznie oferta. Jest taka automatyzacja na Ecom Revolution, że jak klikniesz dodaj do sklepu, to dosłownie w kilka sekund tworzy się cała oferta na Twoim sklepie i zdecydowanie tutaj w przypadku trendu Dnia Nauczyciel jest to dobry pomysł. I zobacz, jak tutaj wpisaliśmy sobie nauczyciel, to tych produktów jest mnóstwo. Jak sobie damy produkt na stronę jeden, to jak widać jest sto pięćdziesiąt dziewięć produktów do sprzedaży pod ten trend. Możesz sobie je poklikać, pododawać. Dyplom dla nauczyciela. No fajny produkt, fajny. Można nawet stworzyć, wiesz, sklep, który posiada tylko i wyłącznie produkty właśnie pod dany trend. Możesz stworzyć sklep taki typowo nastawiony na prezenty, no i wtedy by była kategoria dla nauczycieli. Później by była kategoria po prostu dekoracje Halloween. Również ludzie sobie wtedy dają jakieś rzeczy, prezenty i podobnie później możesz dostosować do kolejnych trendów. Właśnie taki sklep w bardzo prosty sposób, po prostu dodając asortyment i wtedy wszystko jest ok, możesz korzystać z kolejnych to kolejnych trendów. Produkty pasujące do trendu Halloween, a więc w tym celu również wpisujemy sobie frazę zamiast nauczyciel wpisujemy Halloween i po wpisaniu Halloween wyskakuje nam ponownie sporo produktów, które możemy sprzedawać. Są tutaj kostiumy, idealnie się nadaje właśnie pod ten trend taki produkt. Tutaj widać taki sugerowany zysk na podstawie ceny sprzedaży, bo cena zakupu to jest cena, u której, którą płacisz u źródła. W tym przypadku jest tutaj ikonka, jest Horst, jest tutaj sporo hurtowni, które nie wymagają działalności, nie musisz mieć firmy, żeby sprzedawać te produkty. Opaska na głowę, gumowa czarownica, no i z tego tutaj naprawdę, naprawdę sporo produkty, które idealnie będą się sprzedawać pod trend Halloween. I warto wtedy również wrzucać takie typowo promocje tematyczne, a więc jeżeli zbliża nam się Halloween, to możemy na sklepie wrzucić odliczanie takie typowo promocyjne pod Halloween. Można nazwać taką promocję straszna promocja, dodać takie elementy jak nietoperze i tak dalej. Wtedy ten design sklepu fajnie sugeruje, że jest właśnie ten trend, że jest taka promocja z tej okazji i ta promocja się zakończy. Bo jeżeli to by była taka zwykła promocja, wiecie, promocja minus dwadzieścia procent i tyle, bez żadnego tematycznego zajawienia, to ludzie jakoś zbytnio na takie promocje się nie kuszą, a w przypadku promocji tematycznej naprawdę fajnie to wygląda, widać, że ktoś się przyłożył i klienci lepiej na to reagują. I tutaj znalazłem naprawdę super TikToka, na którym widać produkty typowo pod trend jesienny. Możecie czerpać takie właśnie inspiracje na TikToku, czyli wpisywać sobie przykładowo hashtag jesień, hashtag Amazon Finds i pod dany trend naprawdę to fajnie widać. Zobacz, tutaj na tym TikToku są takie nietoperze, które można wkładać pod lampkę. To jest również pomysł, żeby reklamować ten produkt, bo zobacz, nawet tutaj mamy, tutaj mamy te nietoperze, dekoracje, można jednym przyciskiem dodać do sklepu. Można robić takie zestawy po przykładowo pięćdziesiąt nietoperzy, bo raczej tylko trzy sztuki ludzie by nie kupowali. I zwróć uwagę, że na tym TikToku sporo osób pisze, że jest naprawdę super, że kochają to i tak dalej. To jest również cenna wskazówka, bo jak widzicie na takim TikToku dobre komentarze, to świadczy to o tym, że wtedy no, te produkty są warte uwagi, warte są również sprzedaży, więc jest to cenny dla nas feedback. I tutaj spójrzmy sobie, co jest jeszcze na tej reklamie, co tutaj się dzieje na tej recenzji. Dobra, jest kocyk, są takie świeczki i jest taki kubek. I zobacz, tutaj mam przygotowany taki produkt z tego TikToka, tak udało mi się znaleźć na panelu produktów. Zobacz, jest taki lampion i trzy świeczki i to jest na baterię. Naprawdę fajny produkt pod jesień. Można to oferować w różnych zestawach, nawet stworzyć z tego zestawy prezentowe i tak dalej. Robi to naprawdę fajny vibe i moim zdaniem reklama na TikToku, nawet nagrana po prostu, nie wrzucana na TikTok Adsy, po prostu za darmo dodana rolka, jest w stanie na tym produkcie zrobić Ci naprawdę fajną sprzedaż przed trendem Halloween i ogólnie w okresie jesiennym. Mamy oczywiście również te nietoperze, jak sobie wpiszesz taką frazę w panelu produktów, to wyskoczył Ci właśnie te nietoperze do sprzedaży i tutaj warto z tych nietoperzy albo robić zestaw, albo robić cross-selling, a więc do produktów takich typowo pod jesień, takich głównych produktów możesz ustawić cross-selling, aby w koszyku pokazywało się jeszcze klientowi, że może dokupić takie nietoperze, przykładowo dziewięć sztuk, dwanaście sztuk, robisz po prostu troszkę większe zestawy, żeby to nie było tylko trzy sztuki. I tutaj kolejny fajny TikTok, taka kocobluza i tutaj widać, że sporo osób tego potrzebuje, sporo osób się cieszy, widać po komentarzach, że naprawdę zależy im na tym produkcie, pytają, gdzie go dostać i tak dalej, i tak dalej. I to pod okres jesienny jest totalny game changer, jeżeli chodzi o sprzedaż. Te kocobluzy to się sprzedaje co roku bardzo dobrze. Jak tylko robi się zimniej, to ludzie to kupują. I często widać właśnie po różnych rolkach, jak to się wpisze, że ludzie oglądają przy tym Netflixa i tak dalej. To jest fajny pomysł na reklamę, żeby nawet to nagrać albo zapłacić komuś, aktorowi, żeby do takiej rolki zagrał, jeżeli ty nie chcesz siedzieć w kocobluzie na rolce i oglądać Netflixa. Chociaż z daleka, jak zrobisz po prostu takie ciemniejsze światło, to nie będzie ciebie widać, ale zdecydowanie ten produkt jest super do sprzedaży w tym aktualnym trendzie. Jak sobie wpiszemy kocobluza, koco, kocobluza wpisujemy na panelu produktów, zobacz, ile tutaj tego jest. Są różne kolory, jest trochę tych kocobluz. Tutaj widać, że nawet prezent dla mamy, prezent dla mamy, ok, to jest na Dzień Matki, ale tutaj reszta to jest po prostu kocobluza. Możesz fajnie na tym wykreować taką markę, czyli możesz sprzedawać wyłącznie kocobluzy, dzięki czemu no, budujesz wartość, budujesz taką markę, która się umacnia i klienci będą skłonni do zakupów. Możesz robić zestawy z takich kocobluz, dodawać właśnie różne takie tematyczne, później może nietoperze i tak dalej, takie dekoracje pod Halloween, co sprawi, że ludzie będą chcieli wchodzić na twój sklep, bo będą wiedzieć, że okej, kupiłem lub kupiłam kocobluzę, ale również mogę tam znaleźć coś fajnego, tematycznego, co będzie fajnie dekorować dom pod dane trendy. Super sprawa. I zobacz, jak tutaj jest cena zakupu sto złotych, ty nie musisz wcale sprzedawać po sto trzydzieści trzy, to jest po prostu sugerowana cena. Jak dodasz do sklepu, możesz tę cenę dosłownie jednym kliknięciem sobie zmienić i tutaj bym sugerował sprzedawać tak po sto czterdzieści dziewięć złotych, wtedy masz marżę czterdzieści dziewięć złotych. Jak sprzedasz pięć sztuk dziennie, to zostaje u ciebie ponad siedem tysięcy złotych w miesiąc. Na jednej ofercie, na jednym produkcie, a możesz sprzedawać co tylko zechcesz, możesz robić cross-selling, upselling, stosować promocje. Zarobić możesz dużo, dużo więcej na czwartym kwartale, oferując trendowe produkty, ale możesz również go zmarnować, jeżeli nie podejmiesz żadnego działania. I tutaj jest najważniejsza kwestia, bo każdy dzień od pierwszego października do końca grudnia jest na wagę złota. Te dni tak czy tak będą lecieć. Po prostu tak to jest. A więc możesz to wykorzystać, bo ten czas tak czy tak zleci.
Jeżeli więc wiesz, że jesteś osobą ambitną, możesz wykorzystać ten okres z naszymi sprzedawcami pięć K. Złóż tutaj darmową aplikację, wybieramy tylko osoby ambitne, które otrzymają od nas gotowy sklep, narzędzia A I, wsparcie oraz gotowy plan kierujący do pięciu tysięcy złotych w jeden miesiąc. Jeżeli Cię wybierzemy, otrzymasz szczęśliwy telefon oraz S M S, że masz możliwość odblokowania dostępu i dołączenia do limitowanego programu. Nie bądź więc jedynie klientem, który wydaje pieniądze, a w czwartym kwartale tych pieniędzy jest wydawanych mnóstwo, a zostań sprzedawcą, który zgarnia te pieniądze każdego dnia z rynku. Szał zakupowy nas czeka, a więc jesteśmy w stanie świetnie go wykorzystać. Samych sukcesów. Cześć!